Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy nowy vlog. Tu barszcz ugotowany. Jest dobra rzecz. Dużo widzów już wiedzą. Gdzieś mam przepis na kanale barszczu. Nie wiem, może w opisie dodam linka na ten barszcz. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Chcieliśmy pojechać na plac zabaw, na... jak on się nazywa? Orientacji przestrzennej. Ale Emilka zachorowała i teraz nie wiem, czy pojedziemy. Emilka miała ogólnie gorączkę. I nie wiem, czy pojedziemy na plac, czy pojedziemy gdzieś do lasu po prostu pospacerować. Bo w domu siedzieć to też nie jest zbyt fajnie. A nawet jak dziecko ma gorączkę, to i tak trzeba wyjść na świeże powietrze, żeby trochę pooddychało. I to tyle na razie. Zobaczymy, gdzie pojedziemy. Ale poczekaj, ej!
Emilka, Emilka!
No musisz poczekać, kolejka jest, halo.
Ty co?
Ale nie pójdź, bo musi wejść.
Powoli, się nie spiesz.
No powoli się zwijamy już. Bo już zwijają się na sobie puszczą. Chodź Olo, idziemy na ławeczkę. Chodź, już zwijają. O, jeszcze raz. Poczekaj. Olo, ty nie rób mi tu i jak ja mówię dwóch przy
Dobra, niech idzie tu.
Nie tak, pani tu.
Brawo!
Dobra, Oluś. Gdzie jest Weronika? Boli? A ja. Odsuń się, bo Weronika. Dobra, chodź, idziemy. Idziemy na łapkę i puścimy. Olo! Patrz. Zjedź.
Oj!
Stary,
No, przed chwilą tak się wywróciła i w nogę się uderzyła.
Chodź, idziemy tam na ławeczkę. Proszę, idziemy na ławkę.
Ale jest uparta i dalej robi swoje. Jak Emilka się bawi, to mogę teraz trochę opowiedzieć, skąd tak dobrze rozmawiam po polsku. W sumie nigdzie się nie uczyłam, nie chodziłam na żadne kursy. Uczyłam się języka samodzielnie. Zaczęłam uczyć się jeszcze do Do przyjazdu do Polski, to znaczy jeszcze w 2014 roku, bo do Polski przyjechałam w 2015. I uczyłam się w ten sposób, znalazłam jakiś tam kurs na YouTubie. Od tego zaczęłam. Ten kurs prowadziła Polka. Dlatego po rosyjsku mówiła, po ukraińsku, po rosyjsku mówiła tak. Nie bardzo dobrze, ale dobrze mówiła po polsku i dobrze wykładała te polski język. I cały czas jak się pracowałam w księgowości i jak robiłam tam swoje sprawy, to włączałam sobie w słuchawkach nie ukraińskie radio, tylko polskie, żeby mieć na słuchu cały czas ten język. A oprócz tego oglądałam, jeszcze wtedy oglądałam sobie filmy po polsku i znalazłam taki kanał vlogowy jednej Polki, Mami Doriska, jeszcze na ten moment tak się nazywał ten kanał. I oglądałam, bo to mnie interesowało, ona była w ciąży, miała rodzić jeszcze już drugą dziewczynkę, tam starsza jeszcze była taka w wieku tam 1,5-2 lata. No i lubię dzieci, kocham dzieci, dlatego to właśnie było taka ciekawa dla mnie, ciekawy kanał do obejrzenia. I od niej też dużo się uczyłam polskiego. I bajki oglądałam. Oglądałam Małe Królestwo Bena i Holly, bo to było też takie tam dostępny taki język polski, lekko dostępny, bardzo dobrze zrozumiały dla ludzi, którzy jeszcze się uczą polskiego. Dlatego w nauczeniu każdego innego języka radzę <laughs> właśnie te 3 albo 4. Emilka, tam nie wolno wchodzić. 3 albo 4 te właśnie kierunki wybierać. <laughs> Wybrać sobie jakiś kanał na YouTubie w tym języku, którego się uczycie, to co was będzie interesowało. Bajkę jakąś prostą. Właśnie ta bajka Małe Królestwo Bena i Holly jest w każdym języku podobno. Filmy oglądać i radio. No i tutaj jak przyjechałam, to już nie powiem, że dobrze mówiłam, tylko że już wiedziałam, jak to wygląda, jak wygląda ten polski język, jak się mówi, gramatykę już trochę znałam, bo w tych urokach właśnie była gramatyka. No i tak to wyglądało. <laughs>
Amumita, amumita.
Co to znaczy?
To taki kamień, który ma jakieś takie paski.
Co tam masz?
Mam książkę.
I gdzie idziemy?
Zabrać pieska.
Dobra, to idziemy.